Wołowiner, gotowy burger z Żabki, burger wołowy z warzywami i serem oraz sosami. Teoretycznie tak powinien wyglądać, tak jak tutaj. Zobaczymy, czy będzie tak napakowany. Sposób przyrządzenia niestety tylko podany w mikrofali, ja będę robił w piekarniku. A tutaj skład i wartości odżywcze. Co my tutaj mamy w środku? No jest ser faktycznie, dosyć mocno przyklejony. Jakiś tam kawałek, nie wiem, ogórka jest, trochę cebuli i sos. Wrzucam do piekarnika i zaraz próbujemy. Wołowiner zagrzany, przecinam i spróbuję, jak smakuje. Tak wygląda. Muszę powiedzieć, że mięso całkiem dobre w smaku. Faktycznie wołowinę czuć. Jest ona dosyć grubo zmielona. W smaku bardzo mocno przypomina burgera, czy też cheeseburgera z McDonalda. Powiem szczerze, że jest też dosyć biednie napakowany. No co my tutaj mamy? Kawałek sera, dwa plasterki ogórka. Cena około 10 zł. To za dyszkę można było kupić dwie sztuki takie w Lidlu. W zasadzie miały to samo w środku. Może odrobinę inny skład, już nie pamiętam, jaki tam był. Może mięso nie było 100% wołowiną. No ale za dychę jest dwa burgery wtedy, można sobie je troszkę dopakować. Tego też można by było sobie trochę dopakować. Ale sam burger za 10 zł uważam, że jest za drogi. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy wy to próbowaliście. Jak dla mnie to tak neutralnie. Mogę zjeść, mogę nie jeść tego. Są dużo lepsze burgery, no ale wiadomo, są też dużo gorsze. Czekam na komentarze. I oczywiście pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja, polubienie, jakieś serduszko. I do następnego. Na razie.